Znajdujemy się w centrum handlowym w Dąbrówce Aurora na pierwszym piętrze w Szkole Umysłu. Odbywają się tutaj Dopiewskie Planszowanie, wieczory, weekendy planszówkowe dla mieszkańców Dąbrówki i okolic. Chcieliśmy zintegrować mieszkańców. Tutaj jest bardzo ciężko w Dąbrówce znaleźć coś dla właśnie takich grup wiekowych 10+. Gry planszowe wydają się nam takim sposobem na to, żeby w gronie rodziny i przyjaciół po prostu spędzić bardzo jakby fajnie czas. Mamy około 80 gier. Można grać faktycznie z całą rodziną. Mam tutaj najmłodszą uczestniczkę, ma 4 latka i chyba teraz w tej chwili najstarszy uczestnik, myślę, że tak po 60. Wstęp jest wolny i do końca listopada każda sobota i niedziela, łącznie z pierwszą grudniową niedzielą będziemy powtarzać te planszówki. Jeżeli będzie się to cieszyło tutaj dużym zainteresowaniem, to być może to przeciągniemy dalej.
Czy lubicie grać w gry planszowe?
Tak. Tak. Dlatego tu przychodzimy, żeby trochę też spędzić czasu z moimi przyjaciółmi i poznać nowe osoby. Chyba takie, że lecieliśmy kotami do kosmosu.
Czyli mlem.
I jeszcze fajnie się gra w sen i jeszcze chyba w smoki. To jest nasze drugie przyjście, jej trzecie, moje drugie, bo nie byłam na pierwszym.
Dopiewskie Planszowanie jest to naprawdę fajne miejsce, gdzie można przyjść w weekend, spędzić czas rodzinnie. Zwłaszcza teraz jak jest jesień, jest ciemno, szybko, nie ma możliwości wyjść tak swobodnie, na przykład z tymi młodszymi na dwór, więc fajne to jest miejsce, gdzie można przyjść nawet z czterolatką, bo właśnie dzisiaj jesteśmy z czterolatką. Mamy tutaj wolontariuszy, więc tak naprawdę ja mogę przyjść, zostawić dzieciaki i pójść sobie zrobić zakupy. I to jest fajna sprawa.